Czołem ludziska! Z tej strony Staszek. Dzisiaj pokażę wam minigraszkę z gry Tricky Towers. Jest dzisiaj ze mną Szynka oczywiście.
Już myślałam, że skończysz na pokażę, nie pokażemy.
No bo ja pokażę, ale jesteś dzisiaj ze mną, myślę, że ze mną pokazywać, dlatego.
Mhm.
Więc pokażemy dzisiaj wam, na czym polega Tricky Towers, który jest grą dość, powiedziałbym, ciekawą, fajną, przyjemną, na pewno estetyczną graficznie, która polega na stawianiu klocków jak w Tetrisie. Ale ma tutaj pewien twist, twist fizyczny. Jest dodana fizyka do zabawy w Tetrisa. Na początku pokażemy wam, czy nie jesteście, ci podłączyłem pada oczywiście.
Już podłącz.
Więc na początku pokażemy wam, opowiem wam o plusach tej gry, a potem opowiemy wam o minusach tej gry. Bo jest dużo plusów, jest też dużo minusów. Ja będę bardzo niebieski, ustalamy tam standardowe.
A ja bardzo zielona.
Zielona możesz być, proszę bardzo. Więc tak, w tej grze przede wszystkim są trzy tryby. Są trzy tryby. Wyścig, przetrwanie oraz układanka. Potem jeszcze losowy, więc to tak naprawdę jest minus, że ta gra ma tylko trzy tryby, że tak powiem, w lokalnym, tak? Bo możemy również grać online, ale oczywiście no gramy tu lokalnie, couch co-op. Więc po kolei polecimy. Na początku wyścig. Wybierzemy też tryb normalny, mamy tryb łatwy, nie, raczej niski, gdzie jest tylko biała magia. Tryb normalny, gdzie jest biała magia i czarna magia. Jest jeszcze specjalny z atmosferycznymi, że tak powiem, warunkami. Pokażemy wam na razie normalny. Pojedynczy mecz, można też grać, jak widzicie, puchary. Do iluś tam punktów. Ale pokażę wam po jednym meczu z każdego tam trybu i zobaczycie, o co chodzi. Możemy oczywiście poruszać. Szynka kliknęła.
Sorry.
A tłumaczyłem, jak włączyć. <laughs> Świetnie, a ja tłumaczyłem, jakie jest sterowanie. No dobra, widzieliście, mam nadzieję. Można szturchać klocki, bo to chciałem wytłumaczyć. Tak jak się to zazwyczaj w Tetrisie robiło, że się tak wbije klocek w bok. Więc po lewej stronie jest Szynka, po prawej stronie jestem ja. I w tym trybie chodzi o to, żeby teraz jak najszybciej dobić się do samej góry. Więc gra jest dość prosta, jeśli chodzi o mechanikę. No jak graliście w Tetrisy, to na pewno wiecie, o co chodzi.
To wiecie, o co chodzi.
Jeśli nie wiecie, o co chodzi w Tetrisie, no to po prostu stawia się klocki, żeby jak najwięcej punktów zdobyć, ale w oryginalnym Tetrisie stawianie klocków polegało na tym, że trzeba było linię ścinać. Tu natomiast żadnych linii się nie ścina. Tutaj naszym zadaniem jest jak najwyżej się wbić. Teraz zobaczcie, mamy też jakieś upgrade'y. No i to jest właśnie biała i czarna magia. Teraz ja użyję na przykład magii czarnej.
Ja też.
I chyba Szynka też użyła magii czarnej, tylko że ja jej powiększyłem kloca i właśnie przez to się zrzuca.
Aha, popsułeś mi.
A Szynka natomiast postawiła mi krzaczki, że czasami nie widać, co się stawia. Też próbowałem je zahaczyć balonem, że tak to ujmę. Ale niestety też jej się to nie udało za bardzo, ponieważ uniknąłem tego balona.
Dramat.
Oczywiście, jak widzicie, jest fizyka, tak? Czyli o, klocki źle ustawione będą spadać, tak?
O, a ja sobie teraz użyję, o! Czegoś takiego i teraz sobie zamurowałem jakby teren. I teraz mogę sobie powiększać.
Nie przewracaj się.
Już wszystko to, co w dole, już mi nie przeszkadza, już sobie mogę z powrotem stawiać klocki.
O kurde, o kurde, stój!
A szynce zaraz się wszystko zacznie przewracać.
Stój! Stój! Nie!
Masz bonus, masz bonusy. No i poszło w diabły. Co to jest? Co to za dziadostwo? Zabrałaś? No świetnie! Ja to tak ładnie ustawiałem. O, już się postawiło dobrze.
No ale nie, <laughs> to za szybko.
<laughs> Bardzo ładnie. Masz balonika, proszę bardzo.
Spadaj.
Pobaw się balonem.
Masz książeczkę.
Ło, jakie wielkie dziadostwo. Mam nadzieję, że sobie spadło. Na szczęście spadło.
Ach, kurde.
A o co chodzi z tym wrzucaniem na bok? To pokażemy wam w innym trybie, gdzie to bardziej się przydaje. Do wrzucania klocków. Czasami ono mogło zahaczyć o coś, więc też trzeba uważać. Ale teraz rzucam szynce taki czarną magię polegającą na obrotach ciał niebieskich. Co to jest? Ale dziękuję, szybciej dojdę do góry. W sumie. <laughs> O!
Ach, tak blisko było.
I dzięki szynce szybciej doszedłem na szczyt.
Gratuluję.
Szybciej szczytowałem. No i tak właśnie wygląda, moi drodzy, wyścig. Czyli kto pierwszy tam wysoko się poukłada, tak?
I postawi daszek.
I kliknąłem jeszcze rewanż niepotrzebnie. Potrzebnie, niepotrzebnie, to nie to, nie o to chodziło. A wyjdź. Tak, teraz wszystko będziemy się od początku. Aha, dobra. Teraz pokażemy wam przetrwanie. Też na normalnym. Pokażemy wam potem, jak wygląda ten niesamowity tryb. W przetrwaniu chodzi o to, żebyśmy ułożyli wszystkie klocki, nie zrzucając ich. Mamy 3 życia. 3 razy zrzuci ktoś z nas klocki i koniec gry. Albo po prostu musimy te wszystkie klocki poukładać. Ich jest teraz 66. Więc albo kto pierwszy ułoży 66 klocków, albo kto pierwszy 3 razy popełni lamę. I te klocki rzeczywiście podrzuca. Więc w tym trybie naprawdę trzeba uważać, jak się te klocki stawia. Ale to nie jest tak, że jak zrzucimy na przykład 3 klocki za jednym razem, to już jest przegrana. Chodzi o liczbę akcji ze zrzucaniem klocków. Zresztą może to nawet uda nam się pokazać, tak? Bo na początku też myśleliśmy, że to o, 3 klocki zrzuciłaś za jednym razem i koniec. O, bardzo fajny jest taki upgrade. Zobaczcie, teraz użyję u mnie daszki. I to oznacza, że o, gdzieś tutaj obok, o, już spadły klocki szynce.
A, moje klocki spadły.
Postawiliśmy takie coś, co jest całkowicie ekstra mega stabilne. I dzięki temu ja mogę teraz budować dalej. Na przykład z tej strony tylko. O. Nie mam pojęcia, co to jest, ale to chyba przyspiesza stawianie klocków, więc powodzenia!
Ty chamie.
Ta gra jest świetna do trollowania.
No i spadło przez ciebie.
A, już drugi raz spadło, chłe, chłe. Co to?
Nic?
Co to? Ja pierwszy raz widzę ten bonus. Aha! Przyszły jakieś robaczki i mi zarąbały? Serio? Jakieś duszki. Duszek Kacper przyszedł, zarąbał mi klocek.
No kurde.
I tym oto optymistycznym sposobem bardzo szybko <laughs> udało się pokonać szynkę. Czarodziej odpadł! Ale możemy zrobić szybki rewanż, bo to poszło rzeczywiście bardzo szybko. Więc zróbmy jeszcze raz. Przetrwanie normalny.
Po raz kolejny. Jak usłyszycie, że na przykład gadam trochę przez nos, to musicie mi wybaczyć, ponieważ przyszła wiosna. A że ja niestety jestem alergikiem, no to niestety muszę teraz walczyć nie dość, że z czasem do nagrania odcinka, to jeszcze muszę walczyć z tym, żeby w miarę wykichać się i wysmarkać, zanim zacznę nagrywać i też będę pewnie robił tutaj przerwy, nie jedne, bo żeby ten nos jednak wyczyścić.
Teraz będzie wesoło.
Więc, że tak powiem, łączę się w bólu ze wszystkimi alergikami, którzy zaczęli odczuwać wiosnę, a tymczasem zobaczcie. Teraz użyję lewego triggera, żeby wbić... O, nie udało mi się, ale o, takie akcje można triggerami robić. To użyjemy Xa.
Proszę.
Co ty zrobiłaś? A, no to połączyłaś moje zabawki. No bardzo dobrze, to mi... Te pnącza związują moje klocki ze sobą. I teoretycznie one, jeżeli będą odpadały, to teraz traktowane jako jedność. Mam kolejny bonus. Bonus z tym piorunem oznacza, że... O, to ja też ci coś rzucę.
A nie. O, cicho.
Bonus z tym piorunem oznacza, że można zniszczyć ten klocek, który ostatni się postawi. O! A! Ja tu swego czasu na Pegasusie grałem mnóstwo Tetrisa.
Nic.
Chociaż to mój ojciec był większy fanem Tetrisa niż ja.
Też grałam.
Dobra, ja sobie teraz użyję bonusa. Proszę bardzo, sobie tutaj zmerdżujemy te kloce. Trzeba uważać, bo kurna.
Stój, stój. Co za... W ogóle, jakie chamstwo.
<laughs> No nie, no a ja się tak dobrze bawiłem, no.
Jak wszystkie poleciały.
Czarodziej odpadł. A, jak pięknie postawiłem, kurczę. Na nóżce postawiłem ten swój zamek. Dobra. Teraz pokażę wam kolejny tryb. Tryb układanki. Tryb układanki polega na tym, że po prostu mamy układankę, wygrywa ten, kto ułoży najwięcej klocków pod laserem. W tym trybie automatycznie jest wyłączona czarna magia. Nie można sobie już bruździć, bo i tak tak naprawdę samo układanie tych klocków jest tutaj dużym wyzwaniem, więc trzeba jak najwięcej klocków napakować ten tutaj etap, jak najwięcej się da, tak, w jakikolwiek sposób i muszą być oczywiście wszystkie pod laserem. Takie jest zadanie tutaj, więc trzeba kombinować bardzo mocno, jak to zrobić, żeby wszystko się pomieściło. O! W sumie nie do końca zrobiłem tak, jak chciałem, no ale już trudno. Mamy tylko jeden bonus, jedne pnącza w tym tutaj, w tym trybie. I tymi pnączami musimy jakoś się bawić, żeby wszystko połączyć jak trzeba. Chyba teraz użyję pnącza, żeby było ciekawiej. O! Merge'uję sobie to. Tylko tam widzę też jakoś układa bardzo ładnie.
Oczywiście.
Tak, więc... No i to jest... No to w sumie to jest ostatni tryb, jaki ta gra, że tak powiem, ma sobą do zaprezentowania. Tak? Więc już teraz, jak już poznacie ten tryb, to teoretycznie wiecie już o tej grze wszystko. Jest oczywiście tryb single player, który... Ło, ale zepsułaś.
To było bolesne.
Jest jeszcze tryb single player, który ma wyzwania po prostu dla graczy. Oj, znowu spierdzieliłaś wszystko. To ja tu się w ogóle nie muszę... Nie muszę się już gimnastykować, już to w ogóle zakończę to.
No nie.
Zakończę to, żebyś poczuła, że ten.
Że.
Że nie jest aż tak tragicznie, jak mogłoby być. <laughs> Proszę bardzo. Ile? 13 do 1.
Uuu.
13? No wiadomo, że 13. No jak nie być. Jeszcze raz. Bo gra nam losuje różne układy tej ziemi tam, żeby do tego dostosować. Więc jest tryb single player. Ale tryb single player jest taki, powiedziałbym, no wyzwania są, tak? Czyli musimy po prostu postawić ileś klocków, czy jakieś konkretne tam, no zresztą pokażę wam fragment za chwilę. To tak jakbyśmy grali w dwójkę, tylko że gramy w pojedynkę, no.
Mhm. To wyjaśniłeś?
Po prostu. No bo to jest dokładnie to samo. Zresztą no mówię, zaraz zobaczycie. Zapnę to, bo tu zaraz jak zrobicie, to ten kwadrat odleciałby. Pamiętaj, że masz pnącza, używasz pnącza, używasz, dobrze.
Nie.
No to chyba... Musisz uwzględniać fizykę. Czyli musisz wiedzieć, co może odpaść, jak coś ułożysz, bo na przykład będzie za duży ciężar. To w tej grze jest naprawdę mocno spoko rozwiązane, moim zdaniem. Trzeba też zwracać uwagę, jaki następny klocek idzie. Zawsze tego klocka nazywam laska. U nas zawsze się nazywało laska.
Tak też można.
Gdzie jest laska? Dlaczego nie ma laski? Ona zawsze jest taką... To jest jedyna figura, której w normalnym Tetrisie można było zrobić tak zwany... Ale mnie trafił teraz, ale lama! Której można było zrobić poczwórne ścięcie. No i żeś przekroczyła laserową, ale teraz chyba jednak mam więcej, tak mi się też wydaje. Ale tym razem już <laughs> 16 10, ale nie no jednego, więc jest jakiś sukces. No, więc moi drodzy, tak wyglądały tryby dla dwóch graczy, ale jeszcze pokażemy wam wyścig, ale tym razem jeszcze z trybem specjalnym, bo tu się o wiele więcej dzieje, chociaż my nie przepadamy za bardzo za tym trybem, ponieważ ten wiatr, o, jest strasznie, no może nie jest przypadkowy, ale jeżeli ktoś na przykład rzuci przeciwnikowi tego, rzuci przeciwnikowi na przykład lodowe Tetrominios, lodowe klocki, to potem to wszystko pod kątem tego wiatru normalnie się zdmuchuje, zlatuje.
Jest przypadkowy strasznie.
Bo ten wiatr wieje teraz w lewą stronę, na zachód powiedzmy, tak? No i to oznacza, że rzeczywiście klocki będą się ślizgać, a raczej będą się przekrzywiać. Więc nie warto ustawiać wysokich wież, albo takich niezbyt, takich chyboczących się konstrukcji. Aha. To najbardziej... O, widzicie? O, bo wiatr je właśnie w ten sposób zwiewa. Dlatego trzeba uważać. Teraz to, żebym sobie tutaj... A masz, żeby ci było łatwiej.
O ty chamie.
O, widzicie, lachę też postawiłem. To w ogóle ciekawe w ogóle brzmi.
Mhm.
Lachę postawiłem i lacha spadła. Tak ją postawiłem krzywo. Co to za balonik? Mam dmuchać w niego? O! I mi się krzywo postawiło.
Tak, dmuchaj balonik.
No i teraz moja konstrukcja będzie bardzo krzywa, ale ja sobie to połączę ładnie zaraz. O!
No i teraz już nie da się układać tak, jakby się chciało układać, niestety, taką krzywą konstrukcją. Więc będę liczył pewnie na jakiegoś bonusa, który mi to ładnie wyrówna, albo wszystko po prostu szlak trafi za chwilę. Uhu! No świetnie. Co ty mi tam wrzucasz? Ujdzie. O! <laughs> No mogłem ci zrobić teraz, mogłem ci zrobić jaja, mogłem ci włączyć lodowe klocki.
O! Mogłeś mi jaja zrobić?
Mogłem ci jaja zrobić, jajecznicę, ale włączyłem, wyobraź sobie bonusa zamiast tobie.
Ops. Co ja w ogóle?
Nie masz lodowych klocków, dziękuj mi.
Tak?
Tak.
Zawiesiłam się na chwilę.
Mhm. Zmieści się? O, zmieściło się.
Och kurde.
Bra.
Padło.
Stanisław jest coraz wyżej. Ten wiatr może czasami pomagać, jeśli stawia się rzeczywiście z wiatrem. Co to za balonik?
Ja nie wiem, przypełzło samo.
Ten balonik mi spowalnia, więc odpowiem tym samym. To trochę na czas można grać dzięki temu. Okej. Dobra. Dobra, jestem coraz bliżej. Czy szynka podoła? Czy szynka mnie dogoni? Szynce się wszystko chybocze. Znowu balonik! Ogrzało cię?
Nie wiem, takie mi dają, no co ja mam zrobić?
Dobra, to ja sobie tutaj jeszcze wszystko zwiążę.
O kurde, przestań się chybotać!
O! O, dobrze! Dobrze! Tak!
Co za chybotliwe.
Dziadostwo.
Tak.
I proszę bardzo, stawiamy finałowy daszek. Staszek postawił daszek i jest! Kolejne zwycięstwo. No, więc gra jest, widzicie, banalna. No banalna, wystarczy ustawiać klocki. Chociaż, no szynka powinna chociaż raz ze mną wygrać, no żeby to nie było tak, że każdy <laughs> mecz nią wygrywam.
Oj, tam masz, ciesz się, wygrywaj.
Bo faktycznie wygrywa czasem ze mną. A to macie, bo to tak naprawdę, jeżeli od początku gdzieś na dole postawi się, zobaczcie na moją wieżę, gdzieś na dole bym popełnił dalej błąd, to wszystko by się chyba tało, by spadało. Ale że znalazłem bonusa, który stawiał mi idealnie prosto zamurowany kawałek, to wszystko udało się potem już naprawić. Więc wszystko to zależy od tego, jakie też bonusy dochodzą, więc jest tutaj pewna losowość. No ale to jest gra tak naprawdę moim zdaniem imprezowa bardziej niż jakaś taka, że trzeba się spinać, więc to oczywiście może jednocześnie czterech graczy grać. Więc też jest ciekawe, jestem ciekaw, czy można zrobić czarną magią, nabruździć każdemu graczowi z osobna, czy wszystkim.
Czy wybiera się?
No właśnie, to może się wybiera.
Może kiedyś sprawdzimy.
Może kiedyś uda się sprawdzić. No dobrze, moi drodzy, a teraz jeśli chodzi o minusy. Pogadajmy o minusach tej gry. Największym moim zdaniem minusem jest, uwaga, uwaga, cena. Wyobraźcie sobie, że ta gra kosztuje, uwaga, werble, 15 euro. 15 euro za coś takiego. Bitwa lokalna, nie, jeden gracz. Jeden gracz polega na tym, że wybieramy sobie jakiegoś patiomkina, wybieramy sobie jakieś klocki, chociaż wyobraźcie sobie, że każde klocki oprócz tych dwóch są płatne. W sklepie można kupić klocki. Jeszcze, pomimo że 15 euro, to jeszcze klocki są płatne w ogóle, what the fuck. Jest tryb nieskończony, który tylko układankowe i wezwanie i tylko przetrwanie może być w trybie nieskończonym.
A to wszystko jeszcze dodają jakieś dodatkowe jeszcze efekty, że to tak naprawdę jest dość ciężkie do ogarnięcia i szybko gry się kończą, więc nie można sobie tak po prostu pograć w Tetrisa. Co mnie właśnie jakby sprowadza do kolejnego minusa. Nie ma gry dowolnej typowego Tetrisa. Ale wydaje mi się, że to może być problem związany z licencją. Może nie mogli zrobić gry, która bazuje na Tetrisie, bo musieliby rzeczywiście mieć licencję Tetrisa, więc po prostu użyli kształtów klocków z Tetrisa, a reszta to po prostu jest fizyka i zupełnie inna gra. Pokażę wam jakąś próbę. To mamy po prostu, co to mamy? Teraz mamy wyzwanie, tak? Czyli w tej próbie po prostu muszę te wszystkie klocki ułożyć, tak? 19 klocków, tam 20 klocków muszę ułożyć, zanim mi się skończy czas. I na tym polegają próby. Czyli to samo, co widzieliście przed chwilą w bitwie lokalnej, tylko że tym razem jest z jakimiś losowymi, że tak powiem, przez komputer ustawianymi urozmaiceniami. Co?
Urozmaiceniami.
Urozmaiceniami! No, trudne słowo, szczególnie jak się ma zawalone. Tak, więc to jest też duży minus, tak, że no, ta gra ma za mało kontentu jak na 15 euro i jeszcze chcą kasę za dodatkowe skórki. Ja nie wiem, kto w ogóle kiedykolwiek te skórki kupuje. Innym problemem tej gry jest to, że ona oczywiście ma możliwość, daje możliwości grania, świetne to było, grania z innymi graczami online, tylko wyobraźcie sobie, że koszt tej gry wpływa na to, że tak naprawdę nie ma z kim grać.
No mnie to nie dziwi, 15 euro.
Co chwilę już robiłem 3 próby wejścia w jakiś tryb. Proszę bardzo, mam medal, to też nie ma takich medali, że mam złoto, srebro, brąz, po prostu mam medal za zrobienie. Ile razy bym wchodził w bitwę online, znajdź puchar online, to nigdy jeszcze nawet jeden gracz się nie połączył. Zawsze czekam, czekam, czekam. No oczywiście ze znajomymi można grać online, tak? Ale nikt tutaj nowy się w ogóle nie wybiera, bo tu praktycznie nikt to nie gra online i nikt nie wyszukuje, no bo czas oczekiwania jest bliski nieskończonemu. Naprawdę trzeba by to usiąść, nie wiem, pójść na kawę, zjeść obiad, uklepać schabowego.
Wydaje mi się, że jak już ktoś kupił taką grę, to kupił ją po to, żeby ze znajomymi na imprezie pograć, a nie po to, żeby online szukać sobie kolegów do rozgrywki.
Tak mi się wydaje. Gdyby ta gra kosztowała 5 euro, wydaje mi się, że miałaby o wiele więcej, o wiele większy jakby zasięg działania. No ale niestety ktoś tak wymyślił, że 15 euro chce za to. Za 15 euro można mieć zupełnie inne gry, które o wiele więcej, kurczę, fanu dają i starczają na o wiele więcej godzin rozgrywki. No 15 euro? Kurczę. Ja nie wiem, kto ustala takie ceny. Naprawdę nie wiem.
No nie wiem, może naprawdę myśleli, że to się sprzeda za 15 euro. Bo dla mnie jest wszystko okej do momentu, w którym dowiaduję się, ile to kosztuje.
Prawda?
I w sklepie nie będę wchodził w sklep, bo oczywiście sklep to jest nakładka Steama, która pokaże, że mamy do kupienia nowe klocki i nowe wyglądy naszych bohaterów. Świetnie. Dlaczego to nie jest darmowe, tylko to jest płatne? Nie wiem, rzut na kasę pełną gębą. Więc jeżeli macie 15 <laughs> euro i macie dużo ludzi, z którymi chcielibyście grać, to wydaje mi się, że jest to gra dla was. Ja oczywiście klucz dostałem. Nie, nie, przepraszam, nie dostałem tutaj klucza. Ja kupiłem tę grę w bundlu za 1 euro, 1,09 euro. I w tej grze, i w tym bundlu była ta gra i jakieś tam 3 inne chyba. Szczerze powiedziawszy, żadne z tych trzech mnie nie interesowało. Interesowała mnie tylko ta gra, która już za to 1 euro już ma 15 razy taniej, no 14 powiedzmy, niż normalnie, prawda, w paczce, więc szukajcie tej gry na pewno po promocjach, 75 to minimum. Moim zdaniem cena powinna być 5 euro i nie większa, no bo bez przesady. Szukajcie jej w paczkach przede wszystkim i na promocjach, bo ciężko.
A ostatnio znów chyba gdzieś była w paczce. Czy nie?
Nie wiem. A ja w paczce, której znalazłem, to właśnie ją kupiłem.
Aha, okej.
Także tak to wygląda. Moi drodzy, to była taka właśnie szybka mini graszka z Tricky Towers. Jak wam się podobało, zostawcie lajka. My wam dziękujemy pięknie za obejrzenie tego odcinka. Możecie też dać znać w komentarzach, co wy sądzicie o tej grze, czy wam się podoba, bo naprawdę jest słodka, urocza i w ogóle graficznie, płynnie, wszystko jest super.
I fajnie się gra.
Gdyby nie to, jak bardzo okrojona ona jest z kontentu i jak można byłoby z tej gry jeszcze zrobić inne fajne rzeczy, tych trybów za 15 eurów?
Za 15 euro. Eurów.
Tych trybów powinno być co najmniej z 5-6 różnych, czy 8, 10, wymyślać, kombinować, a nie zrobić 3 i koniec. Czy myśmy pokazaliśmy z burzą.
Ale czekaj, bo mówimy, że gra jest fajna i się nad nią pastwimy przez pół odcinka.
Bo ona jest fajna w założeniu, ale kosztuje 15 euro i jest wybrakowana z kontentu.
I kosztuje 15 euro.
Już nie będę się powtarzał po raz kolejny, to jest moja <laughs> finalna opinia na temat tej gry. W ogóle ci, którzy byli na streamach, to widzieli już tę grę wcześniej, więc pozdrawiam.
Już słyszeli, jak się pastwimy nad tą grą.
Pozdrawiam wszystkich, którzy byli na tym streamie i z przedpremierowego pokazu Tricky Towers. Dziękujemy wam bardzo, wielka piona i do zobaczenia w innych odcinkach na Staszku i Graszku i na streamach również. Trzymajcie się, cześć!
Pa!